Nie, no na pewno rywal jest bardzo mocną drużyną, nie ma co tutaj mówić, bez dwóch zdań, z dużym budżetem, ponad milionowym. Wiadomo, że, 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 że mają zawodników z zagranicy, którzy dają tą jakość. No, my zrobiliśmy takie błędy, ale nie zasługujemy na Ekstraklasę, trzeba sobie szczerze powiedzieć. Takie mecze yy, są tak jakby no do, no do, do, do pierwszych dwóch naszych trzech błędów i później się rozsypujemy. Yy, no nie ukrywam, że, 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 że jesteśmy rozbici bardzo mocno i to jest widać na boisku bardzo mocno, że, że zamiast y, gdzieś tam się wspierać i ten, to, to, to nie ma czegoś takiego, bo po, po paru błędach już mamy spuszczone głowy i, i ten wynik jest taki, jaki jest. No, musimy to skrzesić, no, w tydzień teraz pracy przed Toruniem. Musimy powalczyć, no Toruń jest jakąś mocną drużyną. Na pewno jest słabszą drużyną niż Leszno, no ale, ale no musimy no, gdzieś tam wyciągnąć wnioski i musimy sobie powiedzieć parę gorzkich słów na temat naszego grania, na temat ten, no szkoda. Chciałem tylko przeprosić kibiców, bo, bo przychodzą do nas wierni kibice i, i na każdym meczem ja już to sobie tak myślę, że, że chyba kibice bardziej wierzą w nas niż my sami w siebie, nie? I za to chciałem podziękować dla kibiców. No ale my się tutaj nie odwdzięczamy dla nich nawet determinacją czy zaangażowaniem. Dzisiaj to na pewno tego nie było i, i niestety jest taki wynik, jaki jest.
To jak najbardziej, no, wynik sam mówi za siebie. Zaczęliśmy nieźle w niskiej obronie, kontrowaliśmy. Wydawało się, że wynik mamy gdzieś na styku. Leszno się denerwowało, no ale podaliśmy im rękę, wynik cztery jeden do przerwy, poprawili nas y, zaraz na początku drugiej połowy i praktycznie było po meczu. Nie mieliśmy argumentów y, dzisiaj przy, przy takiej naszej dyspozycji fizycznej, żeby nawet powalczyć z Lesznem, a co dopiero grać w futsal. Myślę, że no każdy mecz jest inny, ale też y, ciężko nam się podnieść, kiedy każdy mecz kolejny przegrywamy. Bo mamy dobre momenty, gorsze, ale tracimy takie bramki, że odbiera nam to pewność siebie, chęć do gry. No i niestety trzeba sobie powiedzieć, że trochę nas przerosła ta, ta ekstraklasa w tym sezonie.
No tak jak Rajmund powiedział, wynik chyba odzwierciedlił to, przebieg tego spotkania. Na pewno go mieliśmy pod kontrolą przez cały czas. Ale powiem, że no, troszeczkę ciężko nam się było tutaj dzisiaj zmobilizować. Yy, taka podczas całego meczu taka trochę e, senna atmosfera. Może jest to spowodowane, że moi zawodnicy są przyzwyczajeni do grania przy ponadtysięcznej publiczności, tumulcie. Tutaj jednak w Białymstoku niewielka naprawdę garstka kibiców, małe tempo gry, ponieważ Białystok przez tam dwie trzecie meczu postanowił nisko bronić, nie wywierać naszej żadnej presji. Wiedzieliśmy, że będą grali tylko z kontrataku, to nas usypiało.
Próbowałem cały czas pobudzać zespół. No wynik osiem dwa, ale, ale to nie był dobry mecz, takie widowisko, naprawdę muszę powiedzieć szczerze, że to nie było dobre widowisko futsalowe tak dla kibiców. Wygraliśmy, zrobiliśmy to, co musieliśmy, po prostu dopisaliśmy trzy punkty i tyle. Jak graliśmy cierpliwie, to strzelaliśmy łatwo. Był moment przy dwa zero takiej trochę nerwowości, ta, no bo tak naprawdę Białystok strzelił dwie bramki z naszych asyst, tak? Z naszych strat pod własnym polem karnym. Nie powinniśmy tego robić, już staraliśmy się uczulać na to, żeby nie powielać tych błędów. Niestety się nie udało. Jak graliśmy cierpliwie, to te akcje były płynne, akcje były świetne i te bramki padały praktycznie z najbliższej odległości. Mogło ich być więcej oczywiście, szczególnie początek spotkania byliśmy nieskoncentrowani, bo tam już chyba w drugiej, trzeciej minucie mogło być trzy cztery zero. No ale cóż, no, no tak, tak mecz wyglądał, strzeliliśmy osiem bramek, no nie można być też niezadowolonym, prawda, bo, bo mamy bardzo wysoką średnią. No, trochę martwią te dwie bramki w sposób głupi, bo ja rozumiem, żeby Jagiellonia wypracowała tę sytuację, ale myśmy dali prezenty po prostu i musimy na pewno przed cięższymi meczami, które nas czekają, takich błędów się wystrzegać.
Myślę, że dzisiejszy mecz spacerkiem nie był, bo Jagiellonia kilka okazji stworzyła i trochę nam krwi napsuła, ale myślę, że wynik e, odzwierciedla to, co się działo na boisku. Nie, absolutnie nikogo się nie wyróżnia. Dzisiaj wygrał zespół i to, że strzelamy każdy po kilka bramek na mecz, także to świadczy o naszej sile, że nie strzela jeden, tylko strzela cały zespół i to jest naszą siłą w tym sezonie. Myślę, że w pewnym momencie siedli, Jagiellonia siadła i gdzieś tą naszą przewagę udokumentowaliśmy i później już szło do końca meczu.